Do tej zabawy. Same dziewczyny. Daję mikrofon, proszę wybierać, panie.
Oszukała!
A to po kobiet umie. Plumie alkoholu miałam, jak chciałam.
No dobra, witam was. No to zapraszamy do zabawy.
Kelnerzy też się bawią.
Tak, a co myślałeś, że to twoja impreza? Teraz ja wybieram. No dobrze.
Ale dziewczyn małych nie bierz. A ci małych?
One już takie małe to nie są. Już takie małe to nie są. Zapraszamy Marlenę. Zapraszamy Martę.
Nie, nie weźmie, bo się boi, że jest za bardzo.
Ile kobiet?
Ile tylko pan znajdzie?
O, to trzeba.
Ile chętnych będzie?
Zapraszamy Anię. Ania.
Ale Adam! Adam!
Zapraszamy Ewę. Zapraszamy Ewę.
Ja nie mogę.
Żałobę.
Na tej imprezie zwolnienie L4 nie obowiązuje. Zapraszamy. Zapraszamy panią Anię. Ale mam głos taki, nie? Elegancki, nie? Zapraszamy Paulinkę. Zapraszamy Klaudię. I zapraszamy Marysię. Kozłowskie. Jeszcze jedna pani dojdzie, pani Agnieszka.
Brawo. I uwaga, proszę państwa, zostaliście wybrani do bardzo fajnej zabawy.
Zmywania naczyń!
Nie, nie, nie. Szukamy cnotliwej dziewczyny na dzisiejszej imprezie. Proszę państwa, test na cnotę. Test na cnotę to jest taka zabawa, która zawsze wykazuje, która pani cnotliwa, która nie. Pan, zapraszam pana tutaj jako fachowca.
Jestem w tym doświadczony, będę sprawdzał.
Kamerzysta gdzie jest? Bo tam był już. Kamerzysta, dawaj. Będziesz, wiesz, kamerą jechał. Przekręcimy. Do twojej dyspozycji. Siada pan, pan siada. Tutaj dalej daję talerzyk.
Ja ciekawe.
Tak, pan siada. I pan sprawdza, czy test wykonany prawidłowo.
Co mam naszczać?
Nie, nie sikać. Pokazuję, o co chodzi. Panie będą miały za zadanie wybrać sobie jakiegoś pana tutaj na sali. Może być mąż, może być kochanek, może być sąsiad. I ta osoba musi pieniążek wsadzić między kolanka, tak? I są różne sposoby. Można iść tak, tak, można tak, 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 hop, hop. I jak wpadnie w to i wtrafi, to cnotliwe. Jak nie, to nie. Ja wysportowany.
To ja już wiem, to będzie szach i mat.
Szach i mat. Pani pierwsza, proszę wybrać sobie mężczyznę, tak jak stoicie, ale pani nie dostanie, tutaj pani staje. Mężczyznę, który wsadzi fachowo ten pieniążek. Zapraszam.
Paweł
Specjalne zadanie, musi pan tak włożyć, żeby ta... Czyli dobrze trzeba włożyć. Żeby nie wypadł.
Wsadzić mi pieniążek.
Pieniążek.
To było dobre.
Można wsadzić gdzie pan chce, tylko na kolanka najlepiej.
Agnieszka doskoczy.
Dobrze wsadzić, no i... Gdzie on jest? Trzeba tam działa.
Dobra, Agnieszka.
Obudami. Jedziemy, pani Agnieszko. Hop, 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 hop i test się pokaże.
Czekaj, podsunąć ci.
Jest cnotliwa, brawo, jest honor imprezy jeszcze uratowany. Następna pani, brawo dla pani. Pani wybiera mężczyznę jakiegoś. Proszę.
O, dobra.
Wsadzić gdzie pan chce.
Tomek, nie staj.
Gdzie pani pozwoli, no ja nie wiem. Najlepiej między kolanami. To nie do skarpetki. Jedziemy.
Wyjdzie, żeby największy latownica
Hop. Hop. O, uwaga, uwaga, bo tutaj zabawa, tutaj mamy fachowca. Nie upuść. Nie ma cnoty. Poszło.
Kara jaka
Kara musi. Następny pan. Pana sobie znaleźć. Może być sąsiad.
No, ten to.
Ten to dobrze wsadzi.
Tak.
To już nie wleci. To stary zawodowiec.
Tak, on umie wsadzać.
On...
On umie wsadzać i demontować.
Idę montować. Proszę bardzo, panu pieniążek przekazuję. To trzeba pani wsadzić.
Magda, uważaj, bo jak...
Okej, może być.
No. Ty, Adam, ale to nie jest maszyna. To nie jest...
Gdzie? Tam gdzie trzeba wsadzić. Wiecie.
Magda.
Nie ma nie wypaść. Pani Magdo, trzymamy kciuki. Pani Magdo, musi się udać.
Poleciał. Nie ma cnoty. Nie ma cnoty, aż tu poleciał.
Miałaś być cnotliwa.
Tylko jedna pani jak na razie test wygrała. Mężczyznę proszę znaleźć. Jest, brawo, tutaj pan zawodowy, fachowiec.
Nie.
Można wsadzić, tak żeby doniosła.
Chyba jak zagląda.
Jak zagląda, czy dobrze. Idzie, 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 już nie wiadomo. Jest! Dwa! Druga pani! Następna pani. Mężczyznę szukać, jest!
No idzie.
Brawo, pan Krystian. Mamy się. Jedziemy, jedziemy. Hop, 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 hop. Nie ma cnoty, poleciał.
Paulina, za rok się uda. Koniec?
A nie, nie, ja Marek.
Klaudia.
Rozwaliłem.
Wykorzystaj tą monetę.
Następna pani. Do tyłu trochę się cofamy.
Ale nie, to się nie uda. Zasłonisz monetę.
Jedziemy. Hop, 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 hop. O, pan tutaj pomoże, pani pomoże.
Trzymaj nogi, ja...
Trzymać nogi, on wsadzi dobrze. Jest! Wiedziała, kiedy puścić, brawo. I kto jeszcze? Pani, zapraszam. Pani nie? Co nie ma?
No jak?
Nie, to jest prawdziwe, no da pani spokój. Ale to mężczyzna jest tutaj, pan balonowy, brawo. Dobrze wsadził, to doniesie. Hop, hop.
O, jaka tutaj sarenka.
Brawo! Zaśpiewajmy dla wszystkich cnotliwych dzisiejszej imprezy. 100 lat, 100 lat, niech żyją, żyją nam. 100 lat, 100 lat, niech żyją, żyją nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją, żyją nam. Niech żyją nam! Brawo! Dzięki. Zapraszamy dalej do zabawy i do tańca.
Czyje krzesło?